Siema drodzy widzowie, łapkujcie i subskrybujcie mój kanał, a w tym odcinku poszukuję kota, bo jak ostatni odcinek oglądaliście, to wiecie, że kot mi zaginął, że bałwan był w środku i kota nie było. To teraz idziemy na poszukiwania kota. Oczywiście łapkujcie i subskrybujcie mój kanał, bo trzeba mój kanał subskrybować po prostu, bo będą... Jutro będzie śmieszny film z Minecrafta, więc musicie mnie łapkować i subskrybować, bo będzie odcinek też z Wigilii Kacprowickiej, co będzie się działo, i już niedługo będzie odcinek, jak już dobram całe Kacprowice, więc no, łapkujcie. Jak od razu muszę kota mieć, to muszę po rybę pójść. Rybki. Poczekajcie, gdzie tu jest jakaś ryba? Kurde, ciężko tutaj ryby znaleźć, bo tutaj kilka razy ryby zabijałem dla kotów. Ale drodzy widzowie, e, ten. Jutro będzie odcinek z Minecrafta, z Kacprowic. E, chyba w niedzielę. Nie, w poniedziałek nie będzie filmu z Kacprowic, bo będzie z czegoś innego filmik. Więc polecam łapkować. A tu nie ma żadnych ryb, muszę polecieć gdzieś, gdzie będą ryby. Czy ja mam, kurde, trzy fajerwery. Pokażcie, gdzie jest jakieś morze. Tam pamiętam, gdzie było, tam daleko. No tu już. To na jednej nawet doleciałem. Jeśli... Ej, co to jest? Ej, Manie, co ty tu robisz? Trzeba go rozwalić, raz na zawsze, nie wiem co to jest. O. O, Boże. Ja nie wiem, czy zjedzą ten e, upieto, upieczonego. Ku... A! No co ty kurde człowieku robisz i to dwóch jeszcze. Co wy robicie? Daj tam mi spokój. Ja tu idę po ryby i już mnie nie ma. Pasuje? Kurde! Nie. Koniec. Gdzie ty? Drugi kolega? Do zabicia. Ku... Bo Bożu! Nie, szybko wypłyń, wypłyń, wypłyń. Bo jedno H P. Ja cię nie mogę. Jedno do widzowie H P. Jeszcze deszcz. No co jeszcze mogło mnie tu spotkać? Peka. Nie wiem, czy jedno swoje rybą kota, to dwa. I po trzeciego idę.
Boże. Czekaj, dwa ryby mam i chyba już więcej nie mam ryb. Eee, jam, bom, bom. Dobra, trzy ryby powinno wystarczyć. Czekaj, pójdę. Kurde, nie uda mi się polecieć. O. I ostatnia fajerwerka do domu. Wleczę. Aj, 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 karamba. Idziemy spać i idziemy na poszukiwania kota. A wy, drodzy widzowie, jak jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mój kanał, bo będą fajne odcinki. Dobra. Czekajcie, tutaj będą gdzieś pewnie koty. To daleko nie muszę chodzić. Mhm. Nie wiem, czekajcie, śnieżki są tu zabiorę. Jest kot. Chodź, chodź. No kurde, nie starczy jeszcze. Już fajerwerek nie mam. Kurde. No kurde, muszę iść. O, nasz sam start dobry. No kurde. Czekajcie, bo umrę. Chwileczkę. I teraz. Dobra. Tyle to już powinno wystarczyć znowu trzy. Bo raz są takie koty wredne, a raz są takie koty miłe. Albo? Sam jestem głodny, ale najpierw kota dam. Mhm, chodź, ci, ci, ci. No i mam kytkę, chodź kotek. W końcu się udało kotka zdobyć. Co ty, bałwan, chroń wioski i ty też wiośkę chroń. Okej. Przyjdzie ze mną ten kot?
To fakt, dlatego że chociaż w tej sprawie został uchylony immunitet Sprawie właśnie związanej z tą szarpaniną, to w drugiej
Dobra, mam kotka. To teraz idę sobie furtkę zamknąć kacprowiczką.
już immunitet Jarosława Kaczyńskiego.
Dobra, i idziemy kotek do domu.
Dlatego, że przeciw była Trzecia Droga, Polska dwa tysiące.
Kacprowicze to świetne.
Agnieszka Witkiewicz-Matoła już o tym dzisiejszym
Kurde, że aż umrę, muszę wtyka zjeść.
Rafał Trzaskowski szykuje się do inauguracji swojej kampanii w Gliwicach. Już na Śląsku ma przedstawić swój program wyborczy, podobnie jak Szymon Hołownia.
O, no.
Marszałek Sejmu wystartuje z kampanią
Kurde, musiał mi tu śnieg na w domku postawić.
Spotkał się z prezydentem i uzyskał
Wiem, kotku, że tego nie lubi śniegu, bo jeden pewnie przez to zginął. Pokażę, uda mi się? Kurde. No bo stołem tu już musi być. Już, niuniu. Co ty tu mi robisz psem? To od razu już jak to jest, to i pójdę sobie jeszcze na szybko drzwi skraftuję. Albo stąd wezmę. Nie no. A nie, ja drewno powinienem mieć tu. Albo w moim nowym domku. Oj, oj, o. Takie jedne drzwi potrzebuję. No. Kurde, trzeba to już zniszczyć. Kurde, napadał ten śnieg, gdzie nie wiem. Idealnie drzwi będą pasować. No. Mam kotkę. Dobra, drodzy widzowie, to będzie na tyle tego odcinka. Łapkujcie i subskrybujcie mój kanał po więcej takich filmów. Cześć na roku.